Dokończenie tajemnicy Bożej, rozdział 14. Dzięki Panu, że to oszustwo nie pozostanie na zawsze. Ta wielka prawda o chrześcijańskim kapłaństwie, służbie i świątyni nie pozostanie dla Kościoła i świata na zawsze zamknięta. Chociaż tajemnicy bezbożności udało się tajemnicę pobożności ukryć tak, że cały świat w podziwie idzie za nią. Objawienie 13 rozdział, od 3 po 4 wiersz. Jednak to się zmieni. Przyjdzie jednak dzień, w którym tajemnica bezbożności zostanie zdemaskowana, a tajemnica Boża w swej całej prawdzie i czystości jeszcze raz zajaśnieje. Wówczas już nigdy nie zostanie ukryta, lecz osiągnie i spełni swój wielki cel. Jest napisane, lecz w dniach, kiedy siódmy anioł się odezwie i zacznie trąbić, dokona się tajemnica Boża. Jak to zwiastował sługom swoim prorokom. Objawienie 10 rozdział, 7 wiersz. Za czasów Chrystusa i Jego apostołów tajemnica Boża została w pełni objawiona, jak nigdy przedtem, i była kazana wszystkim narodom, aby je przywieść do posłuszeństwa wiary. Rzymian 16 rozdział, 25 po 26 wiersz. Od początku świata aż do tego czasu było to u Boga ukryte, a teraz objawione świętym Jego.
Im to chciał Bóg dać poznać, jak wielkie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Jego to zwiastujemy, napominając i nauczając każdego człowieka we wszelkiej mądrości, aby stawić go doskonałym w Chrystusie Jezusie. Efezjan 3 rozdział, 3 wiersz, 5, 9 wiersz. Kolosan 1 rozdział, 26 po 29 wiersz. Już wówczas, za dni apostołów, według słów Pawła, rozwijała swą działalność tajemnica nieprawości. 2 Tesaloniczan, 2 rozdział, 7 wiersz. Jej rozwój postępował coraz bardziej, aż urosła do takiej światowej mocy, że miała władzę nad świętymi, czasem i prawem Najwyższego. Ona to wystąpiła przeciwko księciu, książom. Nawet wyniosła się ponad Pana wojsk i usiadła w Kościele Bożym jako Bóg. I znowu tajemnica Boża została dla tych pokoleń przez wieki zakryta, lecz tym razem nie w Bogu. Dopiero teraz w dniach głosu siódmego anioła, to jest dzisiaj, chce Bóg dać poznać, jak wielkie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Jego to zwiastujemy, napominając i nauczając każdego człowieka we wszelkiej mądrości, aby stawić go doskonałym w Chrystusie Jezusie. Kolosan, 1 rozdział, 27 po 28 wiersz. Jak poprzednio stwierdziliśmy, Pan Bóg już dawno to wszystko objawił sługom swoim prorokom. Nie tylko prorokowi z Patmos wyjaśniał, że dziś w tym czasie ma się dokonać tajemnica Boża. Gdyż to, co w widzeniu anioł obwieścił prorokowi z Patmos, to już dawno przedtem oznajmił sługom swoim prorokom, a teraz miało się to bez opóźnienia wypełnić. Całe to obwieszczenie brzmi: anioł zaś, którego widziałem, stojącego na morzu i na lądzie, podniósł prawą rękę swoją ku niebu i poprzysiągł na tego, który żyje na wieki wieków, który stworzył niebo i to, co w nim, i na ziemię, i to, co na niej, i morze, i to, co w nim, że to już długo nie potrwa. Lecz w dniach, kiedy siódmy anioł się odezwie i zacznie trąbić, dokona się tajemnica Boża, jak to zwiastował sługom swoim prorokom. Objawienie, 10 rozdział, od 5 po 7 wiersz. Jednym z proroków, któremu były te rzeczy szerzej i wyraźniej objawione niż wszystkim innym prorokom, był Daniel. Daniel nie tylko widział powstanie tego małego rogu, jego wywyższenie się ponad księcia wojsk i jego sprzeciwianie się mu, podeptanie jego chwały i jego świątyni, ale widział także w tym samym widzeniu uwolnienie prawdy i świątyni spod panowania małego rogu. Daniel widział, jak prawda i świątynia Boża spod bluźnierczych nóg została uwolniona, wywyższona i podniesiona na jej prawowite stanowisko do nieba. Była to część tej działalności, której niebiescy obserwatorzy poświęcili największą uwagę. Daniel powiedział: i usłyszałem jednego świętego mówiącego, a inny święty rzekł do tego świętego, który mówił. Jak długo zachowuje ważność widzenie dotyczące stałej codziennej ofiary ustawicznej służby, przestępstwa, pustoszenia i bezczeszczenia świątyni i deptania prześlicznej ziemi? Wten odpowiedział mu: aż do 2300 wieczorów i poranków, potem świątynia znowu wróci do swojego prawa. Daniel 8 rozdział, 13 po 14 wiersz. Anioł Gabriel dostał polecenie, aby Danielowi objaśnić to widzenie. To uczynił, a gdy doszedł do tej części w widzeniu, która dotyczyła tych wielu dni, Daniel był bardzo zdziwiony tymi okropnymi rzeczami tego widzenia. Dlatego powiedział: wtedy ja, Daniel, zemdlałem i chorowałem przez kilka dni. Potem wstałem i sprawowałem służbę u króla. Byłem jednak zaniepokojony widzeniem i nie rozumiałem go. Daniel 8 rozdział, 27 wiersz.
Aż dotąd można było to wyjaśnienie łatwo zrozumieć. Niedźwiedź przedstawia królów medoperskich, a kozioł króla Grecji. Wyjaśnienie następnej wielkiej mocy powstającej po Grecji, patrząc na poprzednie objawienia w rozdziale 2 i 7, można łatwo zrozumieć. W każdym bądź razie tak dalece, jak dalece anioł to wyjaśnił. Lecz teraz w czasie wyjaśnienia najważniejszej części tego całego widzenia. Daniel zemdlał i zachorował. To najważniejsze i najistotniejsze w tej wizji zostało niewyjaśnione i tego nie mógł zrozumieć. Daniel 8 rozdział, 27 wiersz. Mimo to prorok pilnie dążył do tego, aby to widzenie zrozumieć. Po zburzeniu Babilonu w pierwszym roku panowania króla Medoperskiego przyszedł ponownie anioł Gabriel do Dawida, mówiąc: Danielu, oto wyszedłem, aby ci dać jasne zrozumienie. Daniel 9 rozdział, 22 wiersz. Tu chodziło o zrozumienie tego widzenia, podczas wyjaśnienia którego Daniel zachorował. Teraz anioł, kontynuując wyjaśnienie, ponownie kieruje uwagę Daniela na to widzenie. Gdy zacząłeś zanosić błaganie, wyszło słowo, a ja przyszedłem, aby ci je oznajmić. Bo jesteś bardzo miły. Uważaj więc na słowo i zrozum widzenia. Wiersz 23. Gdy to uczynił, rozpoczął wśród wyjaśnieniem tego odcinka widzenia, w którym są wspomniane okresy czasu, a dokładnie tej części wizji, z powodu której Daniel osłabł i nie można było wówczas tego wyjaśnić. I tak anioł powiedział: 70 tygodni wyznaczono Twojemu ludowi i Twojemu miastu świętemu. Daniel 9 rozdział, 24 wiersz. Użyte tutaj słowo wyznaczono oznacza zamierzono, ustalono, zatwierdzono, odcięto. Gdy anioł objaśniał to widzenie przy pierwszym spotkaniu, doszedł do tego odcinka czasu.
Do tak zwanego wielu dni, które miały trwać 2300 wieczorów i poranków. Teraz po zaleceniu Danielowi, aby szczególnie uważał, rozpoczyna od razu mówić o tych dniach i wyjaśnia z tym połączone wydarzenia. 70 tygodni lub 490 dni są zamierzone dla Żydów i Jerozolimy. Przez to został ograniczony czas dla Żydów jako osobliwemu narodowi i Jerozolimy, ponieważ są to dni prorockie, z których każdy dzień oznacza rok. Tych 70 tygodni lub 490 dni równa się 490 rokom i one są częścią tych 2300 dni, które znowu oznaczają 2300 lat. Punkt wyjściowy dla 490 lat jej równocześnie punktem wejściowym dla 2300 lat. Historię tych 70 dni lub 490 lat anioł wyjaśnia następująco. Przeto wiedz i zrozum, odkąd objawiło się słowo o ponownej odbudowie Jeruzalemu, aż do pomazańca księcia jest 7 tygodni. W ciągu 62 tygodni znowu będzie odbudowane z rynkiem i rowami miejskimi, a będą to ciężkie czasy. A po 62 tygodni pomazaniec będzie zabity i nie będzie go. Lud księcia, który wkroczy, zniszczy miasto i świątynię. Potem nadejdzie jego koniec w powodzi i aż do końca będzie wojna i postanowienie spustoszenie. I zawrze ścisłe przymierze z wieloma na jeden tydzień. W połowie tygodnia zniesie ofiary krwawe i z pokarmów, a w świątyni stanie obraz obrzydliwości, który sprawi spustoszenie, dopóki nie nadejdzie wyznaczony kres spustoszenia. Daniel 9 rozdział, 25 po 27 wiersz.
Ten tutaj wspomniany rozkaz o odbudowaniu Jerozolimy wyszedł w roku 457 przed naszą erą. I jest to zapisane w 7 rozdziale Księgi Ezdrasza. Ezdrasz został upoważniony do opuszczenia Babilonu, zabrania ze sobą ludzi i materiałów koniecznych do budowy Jerozolimy i rozpoczęcia nabożeństw ku czci Boga. Ponadto wyszedł rozkaz do wszystkich skarbników po drugiej stronie Eufratu, aby zaopatrzyć Ezdrasza we wszystko, co jest potrzebne do wykonania tego zadania. W piątym miesiącu tego roku Ezdrasz przybył do Jerozolimy i od tego 457 roku przed Chrystusem zostało jeszcze pół roku. Tu jest punkt wyjściowy tych 490 lat i tych 2300 lat. To jest mniej więcej około 456,5 roku przed Chrystusem. Odtąd licząc, miało upłynąć 483 lat, aż do pomazańca, Mesjasza, Księcia. I według wyliczenia owe 26,5 roku sięgają ery chrześcijańskiej, a to do roku 27 przed Chrystusem. I w tym czasie z wielką doskonałością rozpoczął Chrystus i został pomazany Duchem Świętym. Czytamy w Marku pierwszym rozdziale od 9 do 11 wiersza i w Mateuszu trzecim rozdziale od 13 do 17 wiersza. Potem Mesjasz miał jeden tydzień czasu na umocnienie przymierza z wieloma. Ten jeden tydzień był ostatnim z tych 70 tygodni. W połowie tego tygodnia kończy się ofiara palona i śniedna, ponieważ Chrystus ofiaruje samego siebie na krzyżu. Ta połowa tygodnia rozpoczęła się wiosną w 31 roku przed Chrystusem, a to 3,5 roku po rozpoczęciu ostatnich 7 lat, które się rozpoczęły jesienią w 27 roku po Chrystusie. To jest dokładnie ten punkt czasu, gdy Zbawiciel został ukrzyżowany i przez własną ofiarę, jedyną ofiarę za grzech, zaniósł na zawsze ofiarę paloną i śniedną. Wówczas w ziemskiej świątyni zasłona rozerwała się od góry aż do dołu.
Przez to, co zostało pokazane, że tam skończyła się służba ofiarna, a ziemska świątynia została pustą. Teraz jeszcze pozostała druga połowa tego tygodnia, z owym 70 tygodni. I ona była przeznaczona dla Żydów Jerozolimy jako szczególny dzień czasu dobroci i łaski. Te ostatnie 3,5 roku rozpoczęły się na wiosnę 31 roku po Chrystusie, a skończyły się jesienią 34 roku po Chrystusie. Aż do tego czasu chrześcijanie głosili Ewangelię Żydom. Tymczasem ci, którzy zostali rozproszeni na skutek prześladowania, jakie wybuchło z powodu Szczepana, dotarli aż do Fenicji, na Cypr i do Antiochii, nikomu innemu nie głosząc słowa, tylko samym Żydom. Dzieje apostolskie, 11 rozdział i 19 wiersz. Gdy jednak minął ten czas, a Żydzi utwierdzili się w odrzuceniu Mesjasza i Ewangelii, została ich ostateczna decyzja zaakceptowana. Pod kierownictwem Piotra i Pawła całkowicie otwarły się drzwi wiary dla pogan, dla których była przeznaczona reszta tych 2300 lat. Po 490 latach przeznaczonych dla Żydów pozostało jeszcze 1800 lat dla pogan. Ten okres czasu, jak wynika z poprzedniego przytoczonych dowodów, rozpoczął się jesienią w 34 roku po Chrystusie i sięgał niechybnie aż do jesieni 1844 roku. I ten rok oznacza koniec tych 2300 lat. W tym czasie, według słów świętego, świątynia znowu wróci do swojego prawa. Czytamy w Danielu 8 rozdziale 14 wiersz. Rok 1844 był też dokładnie czasem tych dni, kiedy siódmy anioł się odezwał i zaczął trąbić, i w których dokona się tajemnica Boża, jako to zwiastował sługom swoim prorokom. Objawienie 10 rozdział, 7 wiersz. W tym czasie ma zostać przebita ta okropna ciemność, spowodowana tajemnicą bezbożności, która trwała całe stulecia, a przez którą tak długo była zakryta tajemnica Boża.
W tym czasie miała być prawdziwa świątynia, prawdziwy przybytek i w niej księcia, i w niej leżąca prawda podniesiona z ziemi, gdzie ją człowiek grzechu rzucił oraz podeptał i wzniesiona do nieba. Stamtąd powinno promieniować także światło, że cała ziemia ma zostać oświecona od tej jasności. W tym czasie ma być ta wielka prawda o kapłaństwie i służbie Chrystusa wywiedziona z zapomnienia, czyli stamtąd, gdzie ją obrzydliwość spustoszenia wrzuciła. Miała ona znowu i na zawsze zostać przywrócona na właściwe miejsce w wierze Kościoła Bożego dla uzyskania doskonałości. Przez każdego prawdziwie wierzącego, według odwiecznego postanowienia Bożego, którego powziął w Jezusie Chrystusie, Panu naszym.